Nikogo nie ma dzisiaj. <laughs> Nie no, jesteśmy. <laughs> Kolejne nowości dzisiaj testujemy, czyli mamy nitratę small, nitrata zwykła.
Zombą.
Przed chwilą testowaliśmy nitratę 2G, no normalnie. Ale co mi to przypomina na pierwszy rzut oka? C4 normalnie. Tutaj C4 small, tutaj C4 big, czyli C4 PXP 309. Ale nie, tu mamy Zumbuma. <laughs> Gramatura ta najnowsza, podstawowa, 24 gramy na paczkę, czyli tu będzie chyba 0,8 na sztukę, chyba.
Powinny ładnie strzelać.
Zobaczymy, tu mamy gram na sztukę. F3 oczywiście w jednym, jak i drugim przypadku, instrukcja jest, tu mamy ZB 105, ZB 107. No normalnie bym się nie połapał w tych kodach produktu, bo po prostu 2024, a tu mamy 2025. Tu jest 25, tu jest 24, więc nie wiem. Może starą partię otrzymaliśmy, ale nie wiem.
Nieważne, ważne, że są.
No i co, i tyle. Zobaczmy, jak to wygląda z bliska. Cena za małe 16 zł, cena za większe 18. Jak za petardki, nawet, nawet. No. Wszystko idzie w górę. Petardy też. Jak to wygląda? Zumbumy, seria Zumbum ogólnie mają lepszą tą folię, nie? Nie wiem. Sobie już, aha. Złamiemy.
Ciężko.
No nie wiem, jakbym to musiał wykręcić, żeby to, wiecie, złamać. Do tego lepszy już jest nóż. Dobry strecz tu jest.
No.
Aha. Albo trzeba sporo siły użyć, żeby to otworzyć, nie? O, tu mamy mikropaki.
Udało mi się.
W przypadku, miałem powiedzieć już C4. Przepraszam, nitrata, nie wiem, small? Tak, nitrata small. Zaraz wyostrzę obraz. No i mamy te bajersy. Zaraz zobaczymy, jak to będzie się prezentować. Oczywiście producentem jest Piromax, nie? Jak to wygląda, panie drogi? W sumie paczki już nie będą nam potrzebne. O, stado leci. Odlatują. Żurawie chyba.
Tak.
O, ile sztuk tam leci. No, normalnie C4. Co mi już nie będzie potrzebne, bo ja tylko jedną sztukę potrzebuję. Ale tu będzie chyba problem. Gdzieś to otwarcie tutaj było.
To jest tak zrobione, o! Żeby nie strzelać. Na szczęście zwykłe ląty. Masz. Zoom boom. No, jakość wykonania w porządku. Jak na te petardki. Dobra, odpalimy je. O, aż mi się do palucha przykleił.
0,8 i 1 gram, tak?
No, tak wypada, nie? Dobra, obniżymy sobie. Zapraszamy do oglądania.
Najpierw mniejsza. 0,8. Ojej, ładnie.
Większa wersja.
Głośno. Bibułę podpaliłeś? No czekaj, szara była. I opóźnienie dość spore, moi drodzy.
No, deczko mocniejsza. <laughs>
Ja wiem. Ja bym powiedział, że takie samo.
Czy takie same? W zależności. Jak takie nowości będą, no to kurde.
Mniejsza.
No. Tylko inne nazwy, inne szaty graficzne, a poza tym to... No. Zobaczmy. Te już tak nie śmierdzą, ale jak na small, no.
0,8.
Kurde, nawet. Strzelę sobie. No, dawaj. Większa wersja. O, jastrząb. Wow. Kurde. Albo soku. Nie wiem. O, ale, o, widzisz? Większa wersja, tylko słabsza chyba. Nie wiem. Tak to wygląda.
Tak mi się wydawało, synuś.
Dziwne, dziwne. O, i znowu pogoda się zrobiła. Kilkanaście minut temu normalnie tu było ciemno. Jakby się zbierało na deszcz, ale na szczęście wszystko przeszło i jest ładnie, błękitnie.
Zum bum.
<laughs>
Malutki zum bum. Teraz będzie malutki zum bum.
Dawaj. O.
No, ponad do gałęzi doszło.
No. Wysoko. Jak na taką mikropetardkę, no może nie mikro, ale no jak na takie rozmiary, no to fajna. Mogłem też kupić C4 Small, bo też jest jakaś najnowsza wersja, ale <laughs> no, ale obecnie JC05 nie kupimy. No, wyżej.
Wyżej. Wyżej, ładnie ogarnij to.
O, widzisz, aż się odwróciło. Słońce wyszło!
W końcu wreszcie. Fu. No, malutką do garnuszka.
Ale tamte zumbumy to naprawdę gryzły niesamowicie. No. Wow! Jak P1000 stare, kurde.
No.
No może nie jak stare P1000, ale no. <laughs> Ładnie.
Teraz
Nitrata.
nitrata, gramówka.
No. Słabsza. Ta mniejsza dała bardziej po uszy.
Słabsza, słabsza. Słabsza była. Na pewno była słabsza. Czyli zobaczcie, nie zawsze wielkość znaczy jakość. Moi drodzy. No mała mnie zaskoczyła, duża też mnie zaskoczyła, ale niezbyt pozytywnie, także
Ja już zasypiam na tych odcinkach, nie?
dlaczego zasypiasz? Nie zasypiaj, synuś.
Nic się ciekawego tu nie dzieje.
Zaraz będziemy kręcić dalej, to się rozbudzisz. Także moi drodzy, no piszcie w komentarzach, komentujcie.
Petardki nawet spoko.
Tak. Nawet spoko, jak Maciej mówi. Dla mnie każda jest petardka spoko, tylko zależy właśnie jak strzela.
No.
Moi drodzy, to byłoby na tyle. Żegnamy się
Trzymajcie się, odpalajcie pirotechnikę z głową. Siemanko.
bezpiecznie.